Uwaga!
25 nie ma.
Przechodzimy w kolumnie dwójkowej do samochodów Star. Jeszcze nie uciekamy. W prawo zwrot. Uciekać, uciekać. Uciekać. Za mną marsz!
Złapać się za rączki i nie puszczać. Chodzimy? Prawo. Do wody.
Będzie się jeszcze
Dzięki.
Siadajcie na stary.
Na starą.
Jaj? What?
Dobra, dobra.
Chodź Agnieszka, chodź! Zatrzymaj się! Trzymaj się, nie! Dobrze.
Dawaj, ty! Ty! Dawaj! Chodź na prawo!
Na ziemię.
Ty! Leć, już! Na lewo!
Dobra. Wstawaj. Wstawaj.
Czekaj, bo
Dobra.
Dobra, dawaj!
Weź to
Jak długo znasz Agnieszkę?
Poznałem ją dzisiaj.
O której żeście mieli wyruszyć?
Gdzie?
No, z Lublińca. Siadaj. Co tutaj robisz?
Siadaj.
Do widzenia.
Meta? Jest meta! Dawaj jeszcze? Dawaj, dawaj. Tata!
Coś zmieniają zdanie, czy będzie przyspieszenie? Jeszcze skok! O tyczce nie, bez tyczki, razem! Lekka podpóreczka, biegną i nadleśnictwo, lasy państwowe, które mają 90 lat i podajemy sylwetkę. Najlepszej fajterki na świecie, Agnieszki Rylik! To i towarzyszący jej.
Przygotowani? Jezu, moja ręka.
Ła, wolny wreszcie.
Jak się czujecie na wolności?
Dalej ciężko. Ile to waży? Nie, jest fajnie.
3 kilogramy.
Jest fajnie. Było warto, przygoda. Pomyślę, czy za rok wrócić. <laughs>
Ciągle się nowe pomysły rodzą i ten katorżnik od pierwszego się różni dosyć mocno. Byliśmy bardziej ostrożni przy wytyczaniu trasy na pierwszych biegach. Teraz szukamy tych elementów, które jeszcze są dziewicze i najtrudniejsze, się nie boimy ich tam puszczać. A później wprowadziliśmy pierwszy bieg skutych łańcuchami. Miało to nazwę Ucieczki z Alcatraz. A później poszliśmy krok dalej i zrobiliśmy im to w nocy, a teraz już taki kierunek ćwiczeń sere. No to, co żołnierze wojsk specjalnych mają w ciągu 5 dni, oni to w ciągu 5 godzin przeżywają jakieś te elementy, ale mają czy nabywają jakieś świadomości, na czym to polega i chyba duży szacunek, na pewno większy niż mieli wcześniej do żołnierzy tych formacji, prawda? Po tym na pewno ich wyobrażenie jest o wiele szersze.
Grzesiu zwany Wasylem na 400-metrowy płotki także będzie startował w godzinie 11:30 w VIP-ach.
To była niespodzianka chyba. W ostatniej chwili się okazało, że prezes będzie partnerem Agnieszki Rylik.
Zgadza się, TVN się zgłosił, że będą kręcić program Dzień Dobry TVN, który będzie brała udział w tym Agnieszka Rylik, jeżdżąca na takie wariackie imprezy.
Zapraszamy, też będziemy o nim mówić. No być może za specjalnie tam tych książek tam nie wyciągajcie do Agnieszki, bo pomyśli, że będzie to jakiś sparring i niepotrzebnie zastosuje blok i czy zada cios i to wtedy będzie zdjęcie, jakie wyjdzie, z krzywą twarzą.
Akurat padło na mnie, że będę miał zaszczyt pobiec z Agnieszką. Także skończyliśmy na szczęście. Zacytuję klasyka, kobieta mnie bije.
No także spokojnie podchodzi do tego fotografowania.
<laughs> Lekko nie było, no ale udało się skończyć.
Agnieszka będzie przystępna dla Państwa.
No.
Wielu tu VIP-ów nam się pojawi.
Ale koleżanka z pary okazała się bardzo twarda.
Zaraz będziemy o tym mówić, tylko czekam, żeby czy przestanie padać, nie przestanie padać.
Tak, jak najbardziej. No, cały czas czułem na rękach, jak mnie tam ciągła.
Zobaczymy to tu wszyściutko.
Nie było lekko,
Ja tylko przypomnę, że lasy państwowe chodzą 3,5
ale było fajnie. No.
Rekord uczestników, jeżeli chodzi o ucieczkę.
godzinach nam się pojawili uciekinierzy 2 lata temu, a jak jest w tym roku, no to zobaczymy.
Widać, wariatów w kraju jest coraz więcej, chętnych coraz więcej, na pewno fama, że tak powiem,
Proszę Państwa, to wszystko zależy od warunków, od trasy, jaką organizator przygotował. A to jest wszystko owiane tajemnicą.
się rozchodzi między takimi wariatami, że chętnych jest coraz więcej, limity są, które ograniczają liczbę chętnych, także na pewno byłoby więcej chętnych, mimo tych kosztów.
Zresztą jak wojsko robi, to wszystko jest owiane tajemnicą. No i tutaj te przeszkody, to wszystko jest, proszę Państwa, tak przygotowane, tak. Dziękujemy bardzo! Mamy pierwszych uciekinierów! Halo telewizja, halo wszystkie media! Chodźcie do nas! Mamy pierwszą parę skazańców! Ale cicho, żeby tylko ich policja nie zaresztowała. Już są na przedostatniej przeszkodzie. Chodźcie do nas, wszystko będziecie, kochani, widzieli. Kto filmuje, kto ma materiał, kto ma pierwszy sprzeda, ten zarobi.
A z numerem 23 to Jaroszowiec Robert i Pilarski Marek. A pierwsi to byli Ruszewski Tomasz i Bobrowski Adam z jednostki wojskowej 1747. Już po raz który startujecie?
Ja drugi. Ja chyba piąty.
A chcecie startowali w pojedynkę czy cały czas?
Nie. Rok temu startowaliśmy razem.
I jak było w zeszłym roku?
8. miejsce.
A w porównaniu trasa?
Cięższa. Dłuższa, dłuższa na pewno i cięższa.
Ale za to byliście szybsi. Wy wnet dorównacie z komandosą. Symboliczne rozczucie. Jeśli Państwa interesują czasy, to mamy rewelacyjne czasy. 1 godzina 57 minut i 25 sekund. 2 sekundy za nimi druga para i tak, rączki w górę, rączki w górę wszyscy i zwycięzcy też.
Wiedziałem, że wygracie.
Dzięki, naprawdę dzięki za tempo, kurwa, poszliście jak burza.
Jesteśmy z Oświęcimia, uciekinierzy, dezerterzy dokładnie. Debiut, trzecie miejsce, było fajnie. Liczyliśmy na pierwsze, ale trudno, trzeba się zadowolić trzecim.
Ale tamta cała trójka była rywalizacja spora, prawda? Tam mógł każdy z tej trójki wygrać.
Była, ciągliśmy się na zmianę, chłopakom szacunek, dzięki bardzo. Dawaliśmy zmianę, każdy się trzymał, ostrzegał, pracowaliśmy zespołowo, tak naprawdę pracowaliśmy trzema drużynami na ten sukces. Byliśmy w zasięgu. Także dzięki bardzo dla chłopaków, dla strażaków i dla chłopaków z pancernej.
Tak jest.
Szacunek dla was.
Za rok rewanż?
Jasne.
Myślę, że tak. Powalczymy o pierwsze.
Jasne, jasne.
Jesteście z jakiejś firmy razem pracujecie?
Nie, ale generalnie reprezentujemy Zadyszkę Oświęcim.
A, czyli klub.
Chcieliśmy bardzo pozdrowić wszystkich, szczególnie Andrzeja Obstarczyka, prezesa. Biegamy tutaj co roku na komandosie, także jest okej. Fajna zabawa, świetna impreza, naprawdę.
I jeszcze jeden kolega, Adam Bruzda. Też pozdrawiamy.
Można się sprawdzić. I nie powiedzieliśmy o pierwszej części,
To nie był sam bieg, no właśnie.
No to nie był sam bieg.
Ale nie możemy powiedzieć.
Ale nie możemy. To trzeba przeżyć.
Trzeba przyjść i przeżyć.
Zalewski, tak? Zalewski Eryk. Idziesz dalej, a ty się nazywasz?
Berenika.
Zwyciężyli chłopcy z Suwałk, Adam Bobrowski i Tomasz Ruszewski, żołnierze artylerzyści. Robię dzisiejszej nocy i poranka. Jeszcze zaznaczę, że różnice na mecie między nimi były sekundowe.